Hej, cześć, siema. No z tej strony Emila132 i dzisiaj gramy w FlyorDie.io i będę wybierać serwer, gdzie będzie najmniej osób, bo tak będzie najlepiej się grało. Dobra, najmniej to 66, więc wbijamy na serwer z 60. Co? Sami wiecie, o co chodzi. Ja już mam osę, bo ja w to gram ten. <coughs> Zanim zaczęłam to nagrywać, to ja już w to grałam. I może być tak, że dzisiaj jeszcze wpadnie ten odcinek z jakiejś gry, bo po prostu dawno nie było odcinka jakiegoś. Ostatni był 2 tygodnie temu. Więc wynagrodzę to wam dzisiaj 2 filmiki wlecą. Jeśli w ogóle będę mogła. Bo dzisiaj jeszcze mam do kuzyna pojechać. Tak do tego, co się Jasio nazywa. I nie wiem właśnie, czy zdążę jeszcze nagrać jeszcze jeden, czy nie. Nie mam pojęcia. Ale coś przeczuwam, że jeszcze zdążę. Nie! Błagam cię, oszczędź. No. I lecimy dalej. No. I dobra. Lecimy dalej. Robak! No. O kurde. Spadaj. Proszę oszczędź. Dziękuję. Proszę, proszę, proszę. Proszek!
Ja czasami tak robię, że zamiast proszę, to ja mówię proszek. Boże, jakiś zasrany Japończyk! No toż to chore jest. Chore, żeby jakiś Japończyk mnie zabijał. Boże. O, to są jaja. No to są jaja jakieś! Po co on mnie zabijał, jeśli i tak mu mało dałam? Na pewno. Na szczęście odradzam się ciągle w tym samym ciele. Więc jest w miarę git. No nie! Chińczyku posrany. Dobra. Ja lecę ten. Dalej. O kurde. Dzida, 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 rando, dzida, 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 rando. Wypieprzaj. To był ten zasrany Japończyk. Błagam, oszczędź. Może jestem Polakiem, <clears throat> to jeszcze nie jest powód, żeby mnie eliminować. No i sami widzowie widzicie, jak to jest niebezpiecznie. I po co mi, przepraszam, te lagi? Gdzie? Mój robak. Robak, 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 bobak. Ta, leć po niego. Ja ci gówno dam. Czyli, że nic.
Czyli, że nic mu nie dam. Expo, bo jeszcze jestem słaba. Fajnie by się było teamować z Polakiem, który jest ponurym żniwiarzem. Super by było się z takim teamnąć, czyli steamować. Dobra. Japończyk. O nie. To wy się tam bawcie, ale beze mnie. Powiedziałam beze mnie. No, bo tam był pan Feniks i to był Japończyk, z tego co widziałam. Wypieprzaj! Przepraszam, widzowie, za słownictwo, ale wnerwiłam się trochę. No wypieprzaj. Uuuu. Zaraz co? Ile? Ile? Ile on w to grał? Godzinę? Boże. Jakby jestem w szoku. Ja jestem w szoku. W tym momencie jestem w szoku. O, tak się dziwnie grało. Tak jest lepiej. Wypieprzaj. Wypieprzaj. Daj mi wyewoluować. O kurde.
Jakież to szczęście, że trafiło jego, a nie mnie. No spadaj! Zostaw. Błagam, oszczędź. Uuu! <coughs> Nie wiedziałam, że to zadziała. Gdzie ta żaba? Proszę oszczędź. Oszczędź! I tak działa logika tej gry. Niektórzy mili, w sensie niektórzy spoko, niektórzy nie. A niektórzy są wredni. I to w kit. Gdzie? Po moje. Spadaj. No ja też chcę wywoluować. Inny stawik chcę znaleźć. O kurde. Coś mi mówi, że zaraz będzie źle. Po żabę? Moją żabę? Aha. Wiedziałam. Wiedziałam. Błagam, oszczędź. Proszę cię, oszczędź! Nie gadaj, że on gra z tym pterodaktylem. Kuźwa, nie gadaj. <clears throat> Nie mów mi tego. Dobra, nie? Ja chyba jestem bezpieczna. Choć nie wiem. No ty! No widzieliście to, widzowie? Jaka menda? Czy wy to, widzowie, widzieliście? Wypieprzać. To moje. It's mine. Nie, nie umiem angielskiego. Tak dosłownie. W sensie nie, że nie umiem, <coughs> ale kilka słów znam z angielskiego.
O, wypieprzaj ze mnie! Dobra. No, to lecimy. Na pożegnanie jeszcze damy się komuś zabić. O, bo ja już będę kończyć ten odcinek. Tak, zabij mnie. Zabij, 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 zabij. No, więc nara!